To był spokojny, zwyczajny dzień. Woziłem klientów taksi swoim 800-konnym Mercedesem, żeby zrobić im niespodziankę i wywrzeć jakieś reakcje. Tymczasem następny pasażer sam był dla mnie niespodzianką i zaskoczeniem. Czy pozytywną? <sighs> Oglądajcie do końca. Marcin? Marcin?
Dobry, dobry.
Ja jestem twoim kierowcą.
Tak, witam, cześć.
Cześć. Robert, tak?
Tak, oczywiście. Dzień dobry.
Cześć.
Witam.
Czemu taki zamaskowany?
Takie już życie, wiesz, taki styl.
Okej.
Dosiki na pewno. No dużo dziar, tu na nodze jeszcze jak LX ma. Pracownia artystyczna Degenera.
A tam pracujesz?
Nie.
Degenerat?
Degenera.
Degenera.
Tak.
Okej.
To jest mój tatuażysta.
A, okej.
Mam obraz za 10 koła też. Płótno akryl.
Jak fura?
Zajebiście.
Jakie było pierwsze wrażenie w ogóle?
Wow. Wow, wow, wow.
Dobre auto?
Zajebiste w chuj. Pod kolor butów.
Miał być Opel na <laughs> No.
Gdzie ten Opel?
No to jest Opel, to jest Opel. No, to jest Opel taki
To trochę dużo pali, powiem ci szczerze, jak na Opla i zajebiście wygląda. <laughs> Tak.
stuningowany.
Daj spokój, ja to po prostu sam w sobie powiem ci szczerze, że zdziwiony byłem.
Tak?
Tak. Dobra, przypierdol mu teraz!
To lecimy?
Lecimy! Wow!
Tak to śmiga.
No, trakcja wyłączona. Dobrze.
No.
Bosko, bosko, bosko. Powiem ci szczerze, bosko, Jezu, ale popcorn, ale popcorn, żeby jeszcze tak u mnie w mikrofalówce grał, o Jezu, to ja bym się, powiem ci szczerze, zdziwił.
No, jest zajebisty.
Ile to kosztuje?
Samochód?
Tak.
A chcesz kupić? Tylko żebyś nie ukradł.
No przestań, tylko poluję w Londynie na takie.
<laughs> Nie, widzę, że jesteś normalny, fajny, normalny gość.
Wiesz, o co chodzi. Tak, tak, tak. Ile to kosztuje? Powiedz mi szczerze. Taka kurwa zajebista furka jak AMG.
Szczerze?
Tak.
<laughs> No ja tylko szczerze, bo zawsze szczerze. Nowy chyba z pół bani kosztował, ale on ma 800 koni mocy.
Wow.
To jest naprawdę okazyjna cena, jak za niego.
Wow, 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 wow. Wow, wow. Ojejejku, ojejej, wow.
Grubo, co?
Jazda jest oporowa, brum, o Jezu.
Jest grubo. Często zdarzają się takie Uberki?
Nie, nigdy w życiu, tylko z tobą. Z tobą tylko zajebiste takie uberki są.
A czym się zajmujesz, jak mogę spytać?
A kurwa, nie twój interes, wiesz, o co chodzi.
Aha, okej, dobra, nie pytam.
Lepiej nie, wiesz, no.
<laughs> Poważnie?
No poważnie, poważnie, wiesz, no.
Nie, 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 broń Boże.
Zajebiście, ogólnie mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba. Weź tu skręć.
Czemu tu?
Weź tu skręć.
Serio?
No.
To już tutaj w sensie? Tu cię zatrzymać?
No, gdzieś tutaj. Jedź prosto, jedź prosto, tędy, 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 prościutko, o. Zajebiście.
Tu jest w porządku?
Poczekaj chwilę, rozejrzyj się. Nie.
Dalej?
Dalej.
Jedziemy dalej?
Tak, tam dalej jeszcze.
Okej. Ale będę musiał kończyć niestety, bo już jesteśmy za kursem. W aplikacji mam inny adres po prostu, więc...
Mhm.
Ale cię podwiozę.
Dalej jeszcze, jeszcze dalej, jeszcze, jeszcze, jeszcze dalej.
Ale cię podwiozę, nie ma problemu.
Dzięki bardzo. A! Tego się nie da opisać słowami.
<laughs> Skąd taki pomysł na outfit?
Na outfit Londyn, drill.
Serio?
Mhm.
Okej. Taki modny teraz?
Tak, oczywiście, że ostatnio z kumplem Lambo śmigałem, słyszałeś?
Nie, nie. Nie wiem.
Powiem ci, fajna zajawa. Ale powiem ci szczerze, że Mercedes jest piękny ten. Akurat pod kolor moich butów.
<laughs> A, rzeczywiście.
Tak, tak, jest to bajeczne po prostu i powiem ci szczerze, że no pięknie, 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 no. Samochód bajka. No kurde, tak panorama, tu to, tu tamto. Przydał mi się taki, powiem ci szczerze. Skórka, furka i komórka, tak?
Dogadamy się.
<laughs> Na pewno jakoś tam sobie zaradzimy, wiesz o co chodzi.
A często jak zamawiasz przejazdy, to właśnie tak w takim outficie, w kominiarce chodzisz?
Powiem ci szczerze, no czasami jak się coś tam...
A tak spytam szczerze, nie boją się ciebie kierowcy, bo ja to tak...
Mhm.
Ja się widzę, że jesteś spoko gość, ale wiesz...
Tak. No, powiem ci szczerze, ludzie się boją, nawet i normalne zwierzęta się boją, ale to już jest szczegół, nawet nie podejdzie do mnie, bo będzie szczekał na mnie, rozumiesz, o co chodzi?
A to może taką złą aurę masz jakąś.
Nie wiem skąd ta aura, powiem ci szczerze, ale próbuję się jakoś pokazać z dobrej strony, tak, tym wszystkim ludziom, ale no jakoś to mi nie wychodzi.
<laughs> Myślę, że ta kominiarka może coś mieć w związku z tym, jak cię odbierają.
<laughs> Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 ale powiem szczerze, że no, jak mnie odbierają, tak mnie odbierają, wiesz, jestem tylko człowiekiem, tak, robię tylko po to, że po prostu, żeby, nie wiem, no, pokazać ludziom innym takie życie dość, że można, tak, że można. I co, i tak sobie śmigasz, jeździsz takim AMG na Uberze?
<laughs> No, taka akcja akurat.
Jezu.
Po prostu, oczywiście nic nie płacisz za przejazd.
Nie no.
Przejazd masz za darmo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ile takie coś pali, może się zapytam, bo jak na Uberze jeździmy, to powiem ci szczerze, że...
Zależy jak śmigasz.
Aaaa, ale pięknie brzmienie.
Bo jak tak, <laughs> jak śmigasz tak, to pali bardzo dużo. To w ogóle jest, nie wiem, czy ty pijesz alkohol, ale to na alkohol pije. To jest nie tylko benzyna, ale na taką mieszankę z alkoholem, żeby miało więcej mocy.
Tak? Mhm.
I dlatego właśnie może
Ach.
wyrywać bardziej.
No.
<laughs> No,
Czuć jak leci na boczki ta trakcja, tę moc, te 800 koni, jak to czuć pięknie. Lata na boki jak moja była, widzę. AMG.
<laughs> Poważnie?
<laughs> No poważnie, no zobacz, no.
<laughs> Współczuję. O Jezu.
Daj spokój, szkoda gadać, tak ci powiem.
Powiem ci, że
Ła. Ła, dawaj.
jest dobrze?
Pięknie, pięknie, bajecznie. Ale ma jebnięcie, ja pierdolę. O kurwa, to 800 koni robi swoje.
<laughs> Robi, ale Meriva by tak nie śmigała.
O, Meriwka to by była na pierwszym zakręcie zrobiona.
<laughs> To prawda.
No.
To prawda. No, jest grubas.
Ja nie wiem, czy nawet jedno koło tego Mercedesa kosztuje tyle, co Meriva, wiesz?
No,
Nawet i te jedno koło kosztuje więcej niż ta Meriwka, powiem szczerze.
tak, no. Ja w ogóle miałem Merivę kiedyś, za 5000 ją kupiłem, z tego co pamiętam.
Mhm. O Jezu.
No to tutaj by się zgadzało, że tu jedno koło więcej.
Mhm. Tak.
No ale
Ale koło, no pewnie z dyszki na pewno kosztuje, co nie? Jedno koło, taka felga.
tak. <laughs> Wiesz co, nie zamierzam sprzedawać, ani się pozbywać, ale pewnie tak.
Ja powiem ci szczerze, jakbym jeździł na takim Uberze, takim samochodem, to bym zbankrutował.
No, <laughs> jestem blisko.
Paliwo by mnie więcej wyszło. Tak.
Jestem blisko bankructwa.
Tak.
No, jestem blisko.
Ale powiem ci, Mercedesik. Baja. Baja. Marzy mi się taki, powiem ci szczerze, za parę lat.
<laughs> No,
Mam nadzieję, że jeszcze sobie, wiesz, zarobię oczywiście, ale to...
tego ci życzę, żebyś zarobił.
Dzięki bardzo. Jesteś naprawdę niesamowity. To co robisz.
To ty jesteś niesamowity.
Ach, tam jest.
Naprawdę, jesteś bardzo barwną postacią w moim dniu. Dzisiaj od 7 rano jeżdżę, cały czas na aplikacji.
Mhm.
Już kilku klientów miałem i chyba takiego człowieka barwnego nie poznałem jeszcze.
Co tu w ogóle ta kamera robi?
Wiesz co, taki wideorejestrator, żeby było bezpiecznie w aucie. <laughs> Można pomachać do kamery.
Tak, cześć!
Tak, ja prowadzę taki program motoryzacyjny.
No to super, o Jezu. To się natknąłem na Uberka. <laughs>
<laughs> Tak, tak, jest bezpiecznie. Śmigam sobie z kamerą zawsze.
Mhm.
Cheese.
Cheese!
<laughs> No zimne.
Dawaj, dawaj.
Puszcza nas chyba.
Śmialutko.
<laughs> Już nie.
Ja się śpieszę, kochany, ja się śpieszę.
Przepraszam. Przepraszam, przepraszam.
Spoko, spoko, nic się tam nie stało. Ale powiem ci szczerze, baja, baja samochód.
Dobry jest zawodnik, co?
Chuj, chuj, chuj.
Tak się popatrzeć tak na ulicę, to numer jeden wśród wszystkich samochodów. Się zapytam, ile pali to na 100?
Z 40 litrów myślę.
O.
O, grubo.
Opa. O. Dobra.
Uważaj proszę na ten próg, bo już dwa razy, wiesz, walnąłeś, a on jest bardzo łatwy, bardzo uważaj proszę.
Mhm, przepraszam. Przepraszam, no karbon, mhm.
Czekaj jeszcze, bo to ci nagram.
Dobra.
Tak leciutko. Jak?
Zajebiście.
Jeszcze raz dawaj. Jak?
Zajebiście!
Ja pierdolę. O, skurw. Co ty mówisz?
Wszystko jest okej? Wszystko jest git?
O kurwa. Ale to robi.
Robi wrażenie.
Ale to robi. Petarda. Nie, to co to robi, to jest niemiłosierny wóz.
Niemożliwe to jest. No, naprawdę.
To jest niesamowite.
Podobało się?
No kurde, jeszcze jak. No.
Co najbardziej ci się podobało?
Nie wiem, ten dźwięk z tyłu, naprawdę, to robi robotę fest.
No.
To jak to wstaje, to jest nie do opisania. Nie, to trzeba poczuć, bo to jest niewyobrażalne.
Zajebiście. Bardzo wam dziękuję.
Odczucia są zajebiste.
Bardzo wam dziękuję.